Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Jezus mówi tak dzisiaj do faryzeuszy, przypominając im o tym, że nadmiernie zajmują się czyszczeniem zewnętrznej strony, a tymczasem w środku są niegodziwi. Żyjemy w czasach, w których wszyscy zwracają uwagę na stronę zewnętrzną, na opakowanie, na ciało, na dobre wrażenie. I w czasach, w których nieustannie zapominamy o tym, że dużo bardziej liczy się to, co w środku. Nie dajmy się temu prądowi, nie dajmy się temu złudzeniu. To, to co zewnętrzne, jest ważne, bo, poka- bo ma pokazywać wewnętrzne piękno. Ale jeżeli zewnętrzu nie będzie towarzyszyło piękno środka, to będziemy piękni tylko do połowy. A piękno do połowy tak naprawdę jest nieharmonijne, jest brzydkie. Do zobaczenia jutro.